Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Grzech jako alienacja człowieka. Katecheza świętego Jana Pawła II, wygłoszona 12 listopada 1986 roku. Rozważania o grzechu, jakie prowadzimy w niniejszym cyklu katechez, nakazują nam stale powracać do owego pierwszego grzechu, o którym mowa w Księdze Rodzaju, rozdział 3. Święty Paweł mówi o nim jako o nieposłuszeństwie pierwszego Adama. Porównaj list do Rzymian, rozdział 5, wiersz 19, co bezpośrednio oznacza, że ów grzech polegał na przekroczeniu przykazania Stwórcy związanego z drzewem poznania dobra i zła. Chociaż zaś powierzchowne odczytanie tekstu może robić wrażenie, że w zakazie tym chodziło o rzecz błahą, niespożywanie owocu z tego drzewa, to jednak bardziej wnikliwa analiza musi nas doprowadzić do przeświadczenia, że ta pozornie błaha treść symbolizuje sprawę zupełnie podstawową. Wyjaśnia się to poprzez słowa kusiciela, który nakłaniając człowieka do postąpienia wbrew zakazowi Stwórcy, roztacza przed nim nęcącą wizję. Gdy spożyjecie owoc, otworzą się wam oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło. W tym świetle wypada zrozumieć, że owo drzewo poznania i zakaz spożywania jego owoców miało przypominać człowiekowi, że nie jest jak Bóg, że jest tylko stworzeniem. Owszem, stworzeniem szczególnie doskonałym jako obraz i podobieństwo Boga, niemniej zawsze tylko stworzeniem. Była to podstawowa prawda ludzkiego bytu. Przykazanie, jakie otrzymał człowiek na początku, równocześnie mówiło o tej prawdzie. Pamiętaj, że jesteś stworzeniem. Stworzeniem wezwanym do przyjaźni z Bogiem, który sam jeden jest twoim Stwórcą. Nie chciej być tym, kim nie jesteś. Nie chciej być jak Bóg. Postępuj na miarę tego, kim jesteś. Tym bardziej, że jest to miara tak wysoka, miara obrazu i podobieństwa Boga. Ta miara wyróżnia cię wśród wszystkich stworzeń widzialnego świata. Stawia cię ponad nimi. Równocześnie miara obrazu i podobieństwa Boga zobowiązuje cię do działania zgodnie z tym, kim jesteś. Dochowaj wierności przymierzu, jakie z tobą, stworzeniem, zawarł od początku Bóg Stwórca.
I oto ta właśnie prawda, a zarazem pierwotna zasada postępowania człowieka, poprzez słowa kusiciela z Księgi Rodzaju została nie tylko podana w wątpliwość, ale wręcz radykalnie zakwestionowana. Wypowiadając swe kusicielskie słowa, ów wedle Apokalipsy wąż starodawny formułuje po raz pierwszy kryterium interpretacyjne, do którego grzeszny człowiek będzie odwoływał się wielokrotnie w próbach afirmacji samego siebie, czy wręcz stworzenia etyki bez Boga. Według tego kryterium Bóg jest dla człowieka alienujący. Dlatego człowiek, jeśli pragnie być sobą, musi zerwać z Bogiem. Porównaj na przykład Feuerbach, Marx, Nietzsche. Sam wyraz alienacja posiada szereg odcieni znaczeniowych. Wszystkie one wskazują na przywłaszczenie sobie czegoś, co jest własnością drugiego. Kusiciel z Księgi Rodzaju mówi po raz pierwszy o tym, że Bóg Stwórca przywłaszczył sobie to, co jest własnością człowieka stworzenia. Właściwością człowieka byłoby zatem być jak Bóg, co oznaczałoby wykluczenie jakiejkolwiek zależności od Boga. Z tej metafizycznej przesłanki logicznie wynika odrzucenie wszelkiej religii jako niezgodnej z tym, czym człowiek jest. Współczesne filozofie ateistyczne, antyteistyczne uważają religię za podstawową formę alienacji. Poprzez religię, tak twierdzą, człowiek pozbawia siebie tego, co należy wyłącznie do jego ludzkiej istoty. Tworząc sobie pojęcie Boga, człowiek alienuje samego siebie, gdyż na rzecz tej doskonałej i szczęśliwej istoty, będącej tworem jego wyobraźni, pozwala sobie odebrać to, co jest pierwotnie i zasadniczo jego własnością. Religia z kolei akcentuje, utrzymuje i umacnia ten stan samoobnażenia na rzecz owego idealistycznego tworu, jakim jest Bóg. Jest więc jednym z głównych współczynników powodujących wywłaszczenie człowieka z jego godności i jego praw. Chciałbym wskazać tu na analogie istniejące pomiędzy tą błędną teorią, która sprzeciwia się danym historycznym i psychologii religii, a tekstem biblijnym, zawierającym opis kuszenia i upadku. Rzecz znamienna, iż kusiciel, wąż starodawny, z Księgi Rodzaju, rozdział 3, nie podaje w wątpliwość istnienia Boga, nie neguje też wprost rzeczywistości stworzenia. Można powiedzieć, że na tym etapie były to prawdy dla człowieka zbyt bezpośrednio oczywiste.
Natomiast mimo tej oczywistości kusiciel z własnym doświadczeniem stworzenia zbuntowanego na drodze wolnego wyboru stara się w świadomości człowieka zaszczepić już na początku, jakby in nucleo, to, co należy do ideologii alienacji. Jest to całkowite odwrócenie prawdy o stworzeniu w jej najgłębszej istocie. Na miejsce Boga, który obdarowuje świat istnieniem, Boga Stworzyciela, w słowach kusiciela jawi się Bóg jako przywłaszczyciel i przeciwnik stworzenia, a zwłaszcza człowieka, którego obdarował szczególnie, stwarzając go na swój obraz i podobieństwo. W ten sposób prawda została wyparta przez nieprawdę, została zamieniona w kłamstwo. Konsekwentnie też ten, który tego dokonał u początku dziejów człowieka, nazywa się wedle objawienia ojcem kłamstwa. Od początku był on zabójcą, bo prawdy w nim nie ma. Kiedy mówi kłamstwo, od siebie mówi, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. Kiedy szukamy źródła owego kłamstwa, które legło u początku dziejów grzechu w świecie istot stworzonych i obdarzonych wolnością na obraz Stwórcy, przypominają się słowa wielkiego Augustyna: Amor sui usque ad contemptum Dei. Owo pierwotne kłamstwo ma źródło w nienawiści, z której rodzi się pogarda dla Boga, contemptus Dei. Taka jest miara zła moralnego, które odbiło się w pierwotnym grzechu człowieka. Pozwala to lepiej zrozumieć naukę świętego Pawła, który określa grzech Adama jako nieposłuszeństwo, a więc nie nienawiść Boga wprost, ale nieposłuszeństwo, sprzeciw względem woli Stwórcy. Taki też pozostanie zasadniczy charakter dziedzictwa grzechu pierworodnego w dziejach człowieka. Równocześnie jednak pod wpływem tego dziedzictwa wola ludzka, osłabiona i skłonna do złego, pozostaje w jakiejś mierze podatna na wpływ ojca kłamstwa. Daje to o sobie znać w różnych epokach dziejów. Świadczą o tym za naszych czasów różne odmiany negacji Boga, od agnostycyzmu do ateizmu, czy wręcz antyteizmu. W różny sposób wpisuje się w nie pogląd o alienacyjnym charakterze religii oraz moralności znajdującej w religii swój korzeń, zgodnie z tym, co na początku powiedział ojciec kłamstwa. Jeśli jednak chcemy spojrzeć prawdzie w oczy i nazwać rzeczy po imieniu, musimy stwierdzić, że w świetle objawienia i wiary teoria alienacji musi być odrzucona. Tym, co niesie z sobą alienację człowieka, jest właśnie grzech i tylko grzech. To on właśnie sprawia od początku, że człowiek zostaje w pewien sposób wydziedziczony ze swego człowieczeństwa. Grzech odbiera człowiekowi na różne sposoby To, co stanowi o jego ludzkiej godności, o właściwej mu godności obrazu i podobieństwa Bożego. Tę godność każdy grzech w jakiś sposób pomniejsza. Im bardziej człowiek staje się niewolnikiem grzechu, tym bardziej przestaje być wolny, wolnością synów Bożych. Tym bardziej przestaje też panować sobie samemu, co należy do wewnętrznej struktury jego osobowej istoty, rozumnej, wolnej i odpowiedzialnej. Pismo Święte kładzie wyraźny nacisk na pojęcie alienacji, wskazując równocześnie na jej potrójny wymiar. Alienacja grzesznika wobec samego siebie, alienati sunt peccatores ab utero, wobec Boga, qui alienatus fuerit a me, alienati a vita Dei, wobec wspólnoty, alienati a conversatione Israel. Tak więc grzech jest nie tylko przeciwko Bogu, jest równocześnie przeciwko człowiekowi. Grzech pomniejsza człowieka, odwodząc go od osiągnięcia jego własnej pełni. Prawdy tej nie trzeba specjalnie dowodzić. Wystarczy ją po prostu stwierdzić. Czyż nie potwierdzają jej zresztą wymownie liczne dzieła literackie, filmowe i teatralne? Człowiek jawi się w nich słaby, zagubiony, pozbawiony jakiegoś wewnętrznego ośrodka, zły na siebie i na cały świat, zniewolony przez antywartości, oczekujący kogoś, kto nigdy nie przyjdzie, niejako potwierdzając tym fakt, że utraciwszy kontakt z absolutem, utracił także samego siebie. Wystarczy odwołać się do doświadczenia, zarówno do doświadczenia wewnętrznego człowieka, jak też do doświadczenia historyczno-społecznego, aby przekonać się o tym, że grzech jest prawdziwą siłą niszczącą. Niszczy z podstępną i bezlitosną zaciekłością dobro współżycia pomiędzy ludźmi i ludzkimi społecznościami. Stąd właśnie z uzasadnieniem można mówić o grzechu społecznym. Skoro jednak u podstaw wymiaru społecznego grzechu znajduje się zawsze grzech osobisty, należy nade wszystko uwydatnić to, co grzech niszczy w każdym konkretnym człowieku, swoim podmiocie i sprawcy. W tym miejscu wypada odwołać się do spostrzeżenia świętego Tomasza z Akwinu, który uczy, że o ile przez każdy czyn moralnie dobry człowiek jako człowiek staje się lepszy, o tyle przez każdy czyn moralnie zły człowiek jako człowiek staje się gorszy. Grzech niszczy więc w człowieku to dobro, które jest istotowo ludzkie, poniekąd odbiera człowiekowi to dobro i w ten sposób przywłaszcza go sobie. W tym znaczeniu każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu, jak mówi Jezus w Janowej Ewangelii. To zaś właśnie zawiera się w pojęciu alienacji. Grzech jest przeto rzeczywistą alienacją w stosunku do rozumnej i wolnej istoty ludzkiej.
Istocie rozumnej odpowiada dążenie do prawdy i bycia w prawdzie. Na miejsce prawdy o dobru grzech wprowadza nieprawdę. Dobro prawdziwe zostaje przezeń wyeliminowane na rzecz dobra pozornego, które nie jest dobrem prawdziwym, wyeliminowane wręcz na rzecz fałszu. Alienacja, jaka dokonuje się w grzechu, dotyczy sfery poznawczej. Poprzez poznanie sięga jednakże do woli. Czym zaś staje się ona na terenie ludzkiej woli? To chyba najtrafniej wyraził święty Paweł, pisząc: nie czynię bowiem dobra, którego chcę, ale czynię to zło, którego nie chcę. Jeżeli zaś czynię to, czego nie chcę, już nie ja to czynię, ale grzech, który we mnie mieszka. Gdy chcę czynić dobro, narzuca mi się zło. Nieszczęsny ja człowiek. Tak więc rzeczywistą alienacją człowieka, alienacją w stosunku do rozumnej i wolnej istoty Bożego obrazu, jest nieco innego, jak tylko panowanie grzechu. I ten aspekt grzechu Pismo Święte z całą mocą uwydatnia. Grzech jest nie tylko przeciwko Bogu, jest równocześnie przeciwko człowiekowi. Jeśli faktem jest, że grzech pociąga za sobą, wedle własnej logiki i wedle objawienia, odpowiednie kary, to pierwszą wśród nich jest przede wszystkim on sam. Poprzez grzech człowiek karze samego siebie. Już w samym grzechu zawiera się kara i jak ktoś powiedział, piekło polegające na pozbawieniu Boga. Czy mnie obrażają? Pyta Bóg przez usta proroka Jeremiasza. Czy nie raczej siebie samych na własną hańbę? Twoja niegodziwość cię karze, a twoje niewierności cię osądzają. Zaś prorok Izajasz mówi: my wszyscy opadliśmy zwiędli jak liście, a nasze winy poniosły nas jak wicher. Skryłeś Twoje oblicze przed nami i oddałeś nas w moc naszej winy. Właśnie to oddanie, raczej samo oddanie się człowieka w moc jego winy, tłumaczy najpełniej, co to znaczy, iż grzech jest alienacją człowieka. Jednakże zło nie jest zupełne i można mu zaradzić, dopóki człowiek jest tego świadomy, dopóki ma poczucie grzechu. Gdy zaś i tego zabraknie, nieuchronny staje się kompletny upadek wartości moralnych i groźba ostatecznego zatracenia. I dlatego zaprawdę wciąż powracamy i rozważamy z uwagą groźnie brzmiące słowa Piusa XII, zwrot, który stał się niemal przysłowiowy. Grzechem naszego wieku jest utrata poczucia grzechu.
Obecny cykl katechez środowych dotyczy grzechu i dlatego stale zachęcam uczestników tych spotkań z Polski do odczytywania niektórych podstawowych tekstów, zwłaszcza Księgi Rodzaju, pierwszych rozdziałów i listu świętego Pawła do Rzymian. Tam przede wszystkim uwydatnia się głębia prawdy o grzechu w jego wymiarze pierworodnym. Trzeba tę sprawę bardzo głęboko przemyśleć. Człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo Boże. Pierwsza pokusa, jakiej doznał człowiek stworzony w stanie pierwotnej sprawiedliwości, brzmiała: będziecie jako bogowie. Zdawać by się mogło, że te słowa nic innego nie zawierają, tylko potwierdzenie prawdy o człowieku, stworzonym na podobieństwo Boże. Tymczasem słowa te, jak wiemy, zawierały wezwanie do sprzeciwienia się Bogu. Wezwanie do tego, ażeby człowiek zapomniał o nakazie związanym z drzewem wiadomości dobrego i złego, który to nakaz przypominał mu, że jest stworzeniem. Stale przypominał mu, że jest stworzeniem. Otóż to wezwanie zawierało pierwsze, ale i podstawowe kłamstwo o człowieku, o stosunku człowieka do Boga i o stosunku Boga do człowieka. Albowiem te słowa kłamcy, wielkiego kłamcy, szatana pod postacią starodawnego węża, przedstawiały Boga jako uzurpatora. Przedstawiały Boga jako przeciwnika człowieka, jako jego wroga. To wszystko było i jest w oczywistej sprzeczności z prawdą o stworzeniu, z prawdą o Bogu i o człowieku. I otóż w imię tej nieprawdy dokonał się grzech, został zapoczątkowany grzech w dziejach człowieka. I w imię tej nieprawdy pierworodnej, podstawowej, ten grzech rozwija się w dziejach człowieka. Owszem, ta podstawowa, pierwsza, że tak powiem, nieprawda na temat Boga i człowieka, wzajemnego stosunku człowieka i Boga, Boga do człowieka i człowieka do Boga, ta pierwsza nieprawda rozwija się w dziejach myśli ludzkiej, przybiera postać teorii, którą może znamy z naszej współczesnej literatury w Polsce, teorii alienacji. Teoria ta głosi, że człowiek został pozbawiony przez religię wszystkiego, co jest istotowo ludzkie, a więc w innym wydaniu głosi to samo, co pierwsza pokusa z Księgi Rodzaju. Bóg jest uzurpatorem. Owszem, teoria ta mówi jeszcze więcej. Mówi, że człowiek sam, stwarzając Boga, w cudzysłowie, stwarzając pojęcie Boga, dopuścił niejako do tej uzurpacji w stosunku do siebie samego. Stąd oczywiście ta teoria alienacji domaga się usunięcia religii, ażeby człowiek mógł być w pełni wolny, aby był panem siebie samego i świata, tak jak mu się to należy.
Tak więc w tej teorii zawiera się oczywiście całkowite przekreślenie prawdy o stworzoności człowieka, o jego zależności od Boga, o jego zbawczej zależności od Boga. W istocie doświadczenie pokazuje coraz bardziej, że grzech jest nie tylko przeciwko Bogu, ale jest także przeciwko człowiekowi. I jeżeli coś jest alienacją, to nie religia i nie wiara w Boga, ale właśnie grzech. Grzech pozbawia człowieka tego, kim on jako obraz i podobieństwo Boże jest, czym powinien być. Grzech odczłowiecza człowieka, pomniejsza człowieka. Człowiek, dostając się pod władztwo grzechu, przestaje być panem siebie samego. Taka jest prawda alienacji. To jest tylko skrót tego, co zawiera się w dzisiejszej katechezie. Jest to bardzo ważna katecheza, ponieważ problem grzechu stawia w świetle źródeł objawionych i równocześnie w świetle współczesnych teorii filozoficznych, które także i w polskim społeczeństwie są znane. Trzeba być przygotowanym do odpowiedzi na te błędne teorie. Korzystam z okazji, ażeby pozdrowić wszystkich moich rodaków tu obecnych, a także wszystkich w ojczyźnie, polecając waszej modlitwie moją najbliższą podróż duszpasterską na Daleki Wschód.
Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos induca in tentationem, sed libera nos a malo.